You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, siema, cześć, witajcie, ja jestem KUbSon, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić miniaturkę na telefonie. Zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc właśnie dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturkę na telefonie, tak ja właśnie mam na kanale. Ale przed tym, je, y, jakich aplikacji potrzebujemy do zrobienia miniaturki? Po pierwsze, potrzebujemy właśnie PixelLaba. Ja właśnie robię w tych dwóch programach, PixelLab i P S Touch. PixelLaba możecie normalnie pobrać z linku w opisie albo w sklepie Play, a w P S Toucha też wam właśnie link dam w opisie do strony z Google. Tam sobie pobieracie, bierzecie wypakuj i macie aplikację gotową. Dobrze, a więc zaczynajmy. Najpierw, żeby coś zrobić, potrzebujemy aplikacji PixelLab. PixelLab to jest takie bardziej do robienia napisów na miniaturek, no, na miniaturkach, a P S Touch do obrabiania właśnie miniaturek albo właśnie tworzenia grafik. Bierzemy sobie tutaj, klikamy plusik, bierzemy sobie na środek i powiększamy troszkę. Bierzemy Edit, bierzemy jak zrobić miniaturkę na telefonie. Dobra, damy sobie tak. Tak, o. Teraz jest chyba dobrze. Tak, sobie nawet damy, jak zrobić miniaturkę na telefonie, żeby nie było żadnej gafy. Rozciągamy i teraz bierzemy sobie tak. Przechodzimy na tym właśnie A w prawo i szukamy takiego A B. Font, klikamy My Fonts i ja mam tutaj trzy pobrane fonty. Ty możesz sobie jakiś wybrać, na przykład, nie wiem, taki albo coś podobnego, tylko tutaj właśnie macie to ci, e i tak dalej, macie takie chudsze i to źle wygląda. Ale z pobranych właśnie tutaj fontów, czyli z y, czcionek, mam Burbanka, czyli taki to jest właśnie y, Fortnite'owy bardziej, y, Proxima Nova, taki y, cieńszy trochę niż Made Tommy, ale my sobie chyba weźmiemy dzisiaj Made Tommy takiego najgrubszego. Y, I teraz, żeby to zapisać, to jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. Klikamy sobie te y, dwa kwadraciki tutaj i klikamy Transparent, żeby teraz to było właśnie przeźroczyste. Jak to zrobiliśmy tą czynność, to klikamy sobie w lewym górnym rogu na taką ikonkę i klikamy Save as Image. Tutaj, żeby to było właśnie transparentne, czyli przeźroczyste, musimy kliknąć P N G, a nie J P G. Tak. I teraz bierzemy sobie Save to Gallery I mamy to już zapisane. Teraz mamy reklamę, czyli sobie usuwamy kartę i przechodzimy już sobie do y, P S Toucha. Żeby zrobić miniaturkę, potrzebujemy dobrych wymiarów. Wymiary ma-, macie teraz na ekranie i tutaj Wam wpisuję tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. I właśnie nam się robi taki prostokąt, właśnie taki prostokąt. I żeby teraz sobie dodać właśnie ten nasz tekst, potrzebujemy plusik, te, y, dwa, takie dwie, dwie podłogi i plusik, plusik, photolayer, photo library. Yy, macie takie coś, wchodzicie, yy, szukacie po prostu takiego kwadracika z PixelLab. Ja mam to właśnie w lewym dolnym rogu. Klikam jak zrobić miniaturkę na telefonie i bierzemy sobie tak, powiększamy troszkę i przesuwamy. Tam sobie to na środek na razie. I teraz tak, yy, żeby właśnie to pokolorować i tak ładnie zrobić, jak ja właśnie robię napisy, potrzebujemy kilku kroków. Najpierw macie taki prostokącik i sobie z-, oznaczacie pierwsze, jak zrobić. Klikamy właśnie te, y, dwie warstwy, klikamy plusik i Layer from Selection. Tak, y, przechodzimy znowu na, na tą drugą warstwę i znowu bierzemy. Y, teraz bierzemy miniaturkę. Y, I znowu bierzemy Layer from Selection. Znowu przechodzimy na i-, jak zrobić miniaturkę na telefonie i teraz oznaczamy na telefonie. O, jest. Yy, I teraz bierzemy tak, Layer from Selection, a to możemy sobie tutaj takie dwie warstwy i usunąć koszem. I mamy teraz po prostu trzy warstwy. I teraz, żeby zrobić właśnie taką, takie ładne, potrzebujemy. Yy, pierwsza rzecz. Tutaj mam, mamy też taki prostokącik z, yy, długopisem takim albo ołówkiem i bierzemy sobie w lewym dolnym rogu Select Pixels. Bierzemy sobie takie, taka ikonka i zawijane i bierzemy sobie gradient i sobie na przykład ustawimy jakiś taki fajny, no nie wiem, yy, zrobimy sobie tę miniaturkę, załóżmy zieloną. Taki może będzie fajny, damy sobie kolor taki zielony, taki, yy, i to od razu mówię, że to nie może być taki idealny kolor zielony, bo potem jeszcze zrobimy coś le-, lepszego i bierzemy sobie tak, yy, tutaj taką pipetę macie w prawym dolnym rogu, bierzemy sobie najwyższy punkt i bierzemy tak i bierzemy ciemniejsze dużo. Coś takiego. Ok. Może tak być? Nawet myślę, że trochę jeszcze, e, bym zrobił tego gradientu mocniej, żeby po prostu, e, to było bardziej widać. O, i teraz jest ładnie.
Dalej bierzemy sobie, odznaczamy, żeby dalej to nie było ym, zaznaczone. Bierzemy sobie plusik, empty layer, yy, ikonka i, gradient i teraz ważne, żeby ten yy, idealnie zielony kolor, taki jak właśnie mamy na napisie, był y, w całości pokryty. Teraz sobie przechodzimy dalej na dół, tutaj select pixels, yy, na zieloną warstwę i bierzemy cut albo delete, tam było. Yy, w tym momencie bierzemy sobie F X, glow i teraz pipeta yy, i teraz jak najjaśniejszy kolor. Nawet możemy sobie dać nawet taki troszkę i bierzemy sobie większego blura. Coś może w tym stylu może być. Bierzemy sobie, potwierdzamy w prawym dolnym rogu, kwadracik z długopisem i bierzemy sobie ekstrakt. I teraz nam właśnie zrobiło taki ładny napis, ale żeby to jeszcze fajnie dograć, potrzebujemy sobie zrobić takie, taki właśnie cień. Ale żeby to nie, nie właśnie tak nie wyglądało brzydko, to musimy sobie wejść w te właśnie dwie warstwy i klikamy te dwie warstwy i bierzemy tutaj. Pod normal jest taki pośrodku, to właśnie, o który zaznaczam, i bierzemy mega down. I to jest jakby scalamy te dwie warstwy, czyli tą całą zieloną i tą właśnie ten nasz napis. I bierzemy sobie F X i możemy sobie dać takiego glowa. Ja czasami takiego daję, ale już wiem, jak sobie zrobić takiego bardzo ładnego. Dajemy sobie drop shadow na dziewięćdziesiąt stopni, bo tym możecie sobie wybrać na przykład tak i dajemy sobie distance bardzo duży. Nie, dajemy sobie y, angle, czyli y, stopnie, jakie mamy dać, na dziewięćdziesiąt, distance tak z osiem, myślę, że jest ok. Y, osiem, no to mo-, może trochę dalej, tak z, y, z piętnaście, y, piętnaście, halo, piętnaście, dobra. Ok, y, blur zero, tylko że musimy sobie dać właśnie, y, kolor, ten najjaśniejszy kolor z dołu. Ten taki, o ten. I patrzcie, teraz to tak wygląda. Nawet sobie możemy go trochę przyciemnić jeszcze. Ok. I myślę, że jest ok. Teraz może sobie dam, damy troszkę mniejszy distance. Coś w tym stylu. I, i mamy pierwszy napis gotowy. Tylko dajemy sobie F X, glow, a nawet sobie to trochę poprawię. Dam sobie tego drop shadowa na troszkę mniejszy dystans, na takie dziesięć, o.
Bo tak to mi się trochę zlało tam. O i teraz jest pięknie. Dajemy sobie blur czarny. Dajemy no, gdzieś ze dwadzieścia. I mamy pierwszy ładnie napis zrobiony. I tak po prostu robimy z kolejnymi. Dobrze, a więc sobie zrobiłem już te trzy napisy. I sobie właśnie tak, no, nawet na, na ten sam kolor zrobiłem. I zaraz bierzemy sobie tak, żeby zrobić taką ładną ramkę. Bierzemy sobie tutaj empty layer, plusik, photo layer, photo library. Biorę sobie tutaj P S C C dwa tysiące dziewięć, dziewiętnaście, przepraszam. I tym mam taki cały czarny, bo to jest moja czarna ramka. I żeby sobie właśnie zrobić właśnie w takich kolorach, bierzemy sobie znowu Select Pixels, Gradient, tylko tutaj damy sobie taki na skos gradient. O, mało procentów baterii, to się muszę streszczać. Tylko damy sobie tutaj ciemniejsze troszkę, coś w tym stylu. Oho, idealnie jest. I teraz sobie znowu robimy e, empty layer. E, bierzemy sobie tutaj e, gradient. No sobie nawet nie musimy gradientu, bo tutaj możemy sobie fill na dół, znowu fill i tutaj pipeta. Dajemy sobie to i do końca, żeby było takie ładne. I znowu bierzemy sobie tutaj Select Pixels. To jest taka cały czas rutyna. F X, Glow. Właśnie z tego oznaczamy. Dajemy sobie blur. No, taki może blur. Ekstrakt. I mamy fajną yy, rameczkę. Teraz musimy sobie tutaj Mega Down, mamy to złączone. Bierzemy sobie glow, czarny i mamy naprawdę bardzo ładną, yy, może jeszcze nie miniaturkę, ale rameczkę. Yy, bierzemy sobie jak zrobić, tutaj troszeczkę yy, to obniżę w ten sposób na przykład i powiększę. Coś takiego może, albo w drugą stronę, o właśnie. No nie wiem, nie wiem właśnie jak to jeszcze zrobić. Yy, jak zrobić? Dobra, coś takiego. Damy sobie miniaturkę. Damy sobie tak. No, no, ale nie, sobie cofniemy, bo trochę mi się ten układ nie podoba. Yy, tak. Jak zrobić? Sobie tak pomniejszymy i zaraz sobie właśnie dodam jakieś efekty. No, ten, ten film no, trochę będzie dłuższy, ale no niestety jak się chcecie czegoś nauczyć, to trzeba trochę czasu poświęcić. Jak zrobić miniaturkę na telefonie? Telefonie łapiemy, bierzemy tak, a nawet tutaj to do końca tak, o tak walniemy. Jest dobrze.
Yy, sorry, jak trochę mówię przez nos, mi się tak wydaje, ale yy, trochę dzisiaj byłem na dworze i może się przeziębiłem, ale to jeszcze nie wiem. Bierzemy sobie tak, powiększamy lekko, żeby to dorównać. Ok, jest pięknie. Teraz musimy sobie y, wejść gdzieś na, na sam dół. Y, Photo Layer, Photo Library. Y, wychodzimy, klikamy Download. Y, tylko sobie to jeszcze muszę właśnie pobrać i dopiero się za sekundkę widzimy. Dobrze, a więc już jestem, pobrałem sobie właśnie y, tego, y, to logo Photoshopa. Y, Photo Layer, Photo Library, klikamy Download, szukamy loga y, Photoshopa, dajemy sobie za to, trochę sobie troszkę przykrzywię, żeby to było widać. Takie coś może damy, a może być nawet i takie, albo mniejsze właśnie coś takiego. O, teraz będzie fajnie to widać naprawdę. Tylko musimy sobie trochę ten napis jakby przerobić. Nie wiem, na przykład jak zrobić, dać trochę yy, coś w ten sposób. Ok. Jak zrobić mamy yy, miniaturkę, yy, miniaturkę, miniaturkę, miniaturkę. Załóżmy, że też mamy, ale nie do końca. Yy, I sobie weźmiemy jeszcze może coś takiego. Teraz na telefonie tutaj mamy. Tak. Na telefonie. To wiem, jak to już zrobię. Yy, I zrobimy tak samo po prostu jak z tym czystym tekstem. Takie coś. Layer from selection, a tutaj cut. Żeby po prostu było na jednej, ale na drugiej już nie. I teraz sobie to przeniesiemy trochę. W sensie chcę to na. Właśnie na. Biorę sobie e, tak, takie coś damy. Ok. Bierzemy sobie na telefonie. Dajemy sobie coś takiego, o. Tylko że większe. Na telefonie. Ładnie jest, mi się wydaje. Fajna miniaturka. E, ładnie wszystko widać. Teraz bierzemy sobie e, od góry tutaj mega down, mega down, mega down. I mamy jakby cały napis i na, nawet sobie damy na nim jeszcze je, raz czarnego, żeby to było właśnie takie mocniejsze, ale mniejszy blur. A to już i tak nie ma znaczenia, bo to jest takie same, patrzcie, takie, a takie. Mi się podoba. I teraz sobie damy właśnie sun, sunbursta, czyli takie jakby, jakby to powiedzieć, tutaj mam takie właśnie takie smugi światła, coś takiego, nie wiem jak to określić naprawdę. Yy, damy sobie na, na cały to może nie tak, może Tutaj damy na, na początek, tylko musimy sobie to odznaczyć. Bierzemy sobie magiczną różdżkę i klikamy w to białe. Właśnie. Nie w to białe, w to drugie chyba. O, i mamy teraz takie zaznaczone właśnie. Bierzemy sobie ekstrakt. Nie, to bierzemy sobie cut, bo to zawsze jest na odwrót. I mamy takie właśnie. Też wam dam linka do jakiegoś właśnie Sunbursta w opisie, więc jakbyście chcieli takie coś pobrać, to naprawdę zapraszam. Bierzemy sobie właśnie tak, tak. Mamy coś takiego, tylko żeby właśnie nie było tych takich końcówek, to, to zrobię coś w ten sposób. Po prostu może odwrócę. O. Takie coś będzie chyba najlepiej. Jak zrobię. Ok. Tak, tutaj sobie jeszcze usuniemy może trochę tego. Yy, cut. Właśnie chyba sobie to usunę i jeszcze raz jakby to yy, dodam, bo coś mi się właśnie źle dodało yy, z tego. Biorę sobie, dodaję. Tak. Yy, biorę tutaj na screen. To jest yy, screen czy na linear, tak? Już nie pamiętam, na screen chyba to się tak. Yy, tak, na screen. Bierzemy sobie to, powiększamy, żeby te, było to widoczne. Usuwamy wszystko i teraz właśnie różdżka. I żeby teraz się to... O, i teraz jest pięknie. Teraz ekstrakt, no i widzicie. Teraz już nie, nie ma takich poszarpanych. Po prostu w złe miejsce kliknąłem i się to po prostu nie zrobiło. No ale już mamy. Yy, ładnie zrobione. Damy sobie, a nawet damy sobie na jedną, drugą kartki się yy, grafiki. Tak, takie coś może damy. O właśnie. Bierzemy sobie tak i damy pod to jakiś może w download czy w pobranych może mam jakiś, jakiś, jakiś tło. Tutaj sprawdzę. Tutaj może coś mam, czy może czegoś nie mam. Sprawdzam, sprawdzam, szukam naprawdę. Hmm, <laughs> Jakiś po prostu, żeby pasowało ładnie. Może takie? No nie wiem, czy będzie ok. Sp- spróbujmy. To jest taki jeszcze z Brawl Starsa właśnie, bo ja mam kilka takich pobranych. I teraz właśnie, bo to nam nie pasuje. Zielony, niebieski Photoshop, tło kolorowe.
Bierzemy sobie, klikamy na warstwę z P S, właśnie z tym logiem, klikamy F X i tutaj mamy takie tin. I żeby to właśnie było zielone, potrzebujemy zrobić i właśnie zielony kolor, intensity tak, takie, tylko to trzeba takie, wiesz, tak, wiecie, tak, tak pokombinować, poszukać coś takiego, żeby to właśnie nie, nie było takie, bo to tak, no okej, nawet wygląda, ale mogło być dużo lepiej na przykład. To sobie zrobimy w inny sposób jeszcze. Bierzemy sobie różdżkę, weźmy sobie to, dajmy sobie fill na y, jak najładniejszy zielony. Jest ładny zielony, a to sobie zostawimy. Albo damy sobie też różdżkę i damy sobie jakiś taki y, czarny albo taki ciemny, y, na przykład taki. Y, no to damy sobie taki właśnie, <laughs> takie to jest trochę ciężkie do zrobienia, bo y, to właśnie zielony kolor to jest taki y, właśnie dużo ma odcieni i tak trochę ciężko robi, bo mam całą grafikę niby zieloną, ale właśnie brakuje mi trochę tych kolorów. A jakbym dał czarny, okej, wygląda czarny, tylko sobie troszeczkę zmienimy jego intensywność. Yy, tak, i damy sobie coś takiego. Dobrze wygląda. Pięknie jest. Yy, tylko teraz jeszcze tak samo robimy właśnie z tłem. F X, Tin, dajemy na zielony, tylko tutaj właśnie musi być taki ciemniejszy trochę. Yy, takie coś i intensywność taka prawie na full. I teraz jest dobrze. I teraz właśnie moja ulubiona rzecz, którą lubię robić, to jest e, takie coś, że... Oj, tutaj się jeszcze coś nie zrobiło. E, po prostu zaraz sobie dodamy światełka do tego, e, do tej grafiki. To jest po prostu moje najulubieńsze, ulubione. Teraz jak je zrobić? Bierzemy sobie kółko, klikamy, mamy sobie takie trochę bardziej podłużne, klikamy sobie ikonkę i, fill, tylko tutaj dajemy na biały kolor, ok? Biały kolor, ale to musi być normal. Co się stało z tym? Nie wiem. Może spróbuję jeszcze raz to zrobić. Aha, po prostu wziąłem nie na y, maksa widoczność tego. Bierzemy sobie transform i dajemy sobie to w róg. Tutaj na przykład. Teraz y, F X, y, blur na sto procent i dajemy sobie na overlay. I widzicie, jest takie ładne. Takie bez tego z tym, bez tego z tym. I bierzemy sobie takie coś, duplicate layer, transform, flip X i dajemy w drugi róg. Bierzemy znowu duplicate layer, yy, transform, yy, flip Y, dajemy sobie w ten róg Dajemy sobie znowu Duplicate Layer, Transform, Flip X i w ten róg. I teraz myślicie, że to jest takie prześwietlone, takie nieładne. I bierzemy sobie teraz pięćdziesiąt procent na przykład, coś takiego. Z każdym dajemy się pięćdziesiąt procent, może nawet trochę więcej, żeby to było widać. Ale to są takie właśnie takie małe smaczki, które dodają no, naprawdę bardzo dużo do grafiki. I mamy. Tutaj jest nawet trochę prześwietlone, ale to nic się nie dzieje, bo po prostu damy tak. Yy, weźmiemy sobie Select Pixels, damy sobie, a jak damy czarny, to to jest na, yy, tak, to jest na screenie, to, yy, a damy sobie czarny, tylko damy sobie normal i trochę mniejszy, coś takiego. O. I mamy już prawie skończoną grafikę, tylko musimy sobie to zapisać jakoś ładnie, yy, jeszcze tego sunbursta dobrać i mamy ładną właśnie zrobioną mi-, yy, miniaturkę. Trochę jeszcze tego P S, yy, zmniejszę może i tu wstawię. O, i jest pięknie. Damy sobie tak, duplicate layer, transform i damy sobie, yy, nie, tego już nie będziemy dawać. I jest naprawdę, mi się wydaje, że bardzo ładne. Dajemy sobie teraz, żeby zapisać fajnie, to musimy, dobrze, nie fajnie, tylko done. Dajemy w górnym rogu, save. Czekamy chwilkę, aż nam się załaduje projekty. Ten film właśnie będzie trochę dłuższy, ale, no, ale żeby się czegoś nauczyć, trzeba chwilę popracować. Bierzemy sobie nie to, jak tworzyliśmy, tylko bierzemy sobie ten kwadracik z taką strzałeczką. Bierzemy Save to Gallery i oznaczamy tego, jak zrobić miniaturkę na telefonie. Klikamy OK. I teraz na-, mamy już w właśnie galerii, wam to pokażę już od razu. Bierzemy sobie, wchodzimy na pulpit, klikamy galerię, szukamy właśnie, jakby to powiedzieć, folderu z napisem P S C C dwa tysiące dziewiętnaście i mamy, tutaj są właśnie moje przeróżne miniaturki, mogę wam na, na, na sekundę to przelecieć szybko. A my jak zrobić miniaturkę na telefonie. No i właśnie to, to był poradnik, dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji, ła-, z dzwoneczkiem, łapeczce w górze oraz zostawieniu komentarza dla zasięgu tego filmu. A ja wam jeszcze, y, na szybciutko, jeszcze już się nie będę odzywał z muzyką, wam po prostu puszczę, y, moje miniaturki na szybko. Więc cześć.